Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z Minecraft Wyzwania. E, Dlaczego nie było odcinków ani wczoraj, ani przedwczoraj? No bo po prostu jakoś nie miałem czasu i dzisiaj zdecydowałem nagrać się ten odcinek. E, Idę się wyspać. Dzisiaj nagrywam ten odcinek i postaram się też jutro i pojutrze wrzucić odcinek. Dzisiaj już będzie ostatni odcinek z budowy domu. Jeśli... O, ale piękny widok mamy. Dzisiaj będzie ostatni odcinek z budowy domu pod warunkiem, że go dokończę. Ale nasz, nasz dom tu właściwie jest trochę mały, a piwnica jest duża. Ale co ja wam powiem? Halo, halo, co wam chciałem powiedzieć? Mam nowy projekt, ale teraz będzie dzisiaj wyzwanie na odcinku, żeby coś dla widzów, żebym zbudował. A nowy mój, mam taki projekt, że chciałbym też, że te dwie wyspy to mam za mało, no w końcu um, pazerność, no nie? Trzeba chcieć coraz więcej. Yy, I będę chciał sobie wybudować taki podobny most, taki sam być może, jak jest ten, co mi Dragsterek kazał zbudować. Yy, przezwisko Dragdupa, yy, ale nie będę go brzydko przezywał. Yy, fajny widz, nie będę go przezywał. Yy, I zbudujemy sobie tutaj most na tamtą wyspę. Znaczy na tamten, ten, no, na tamten klif. I na tym klifie będziemy... O, fajnie to wygląda, nie? I zbudujemy sobie na tamtą, na tamten klif most. I chyba jeszcze na tam już nie, tam już nie będziemy. To jest ten trzeci nasz klif, na który będziemy mieli most. Tutaj oczywiście piszcie, kto chce być jeszcze na tablicy widzów, bo jak na razie mam tutaj Dragsterka siedem i Waffle Royce'a, czekoladowego oczywiście. Nie no, jak może być waniliowy. Waniliowe czasami są nawet smaczniejsze. Jest do jasnej i ciasnej. Dobra, idę zobaczyć, jak, w jakim stopniu jest już mój, yy, moje szkło, które się tam na dole przepala. Przygotowałem się na ten odcinek. Tutaj mamy nasz balkon. Taki pseudo balkon, z którego możemy ten most zobaczyć. No to jest balkon, to nie jest pseudo balkon, to jest normalny balkon. Tylko trochę tak osadzony na tym, na skale w części, ale dziękuję, spieprzam stąd. Kontynuujemy naszą budowę. To będzie już chyba ostatni odcinek z naszej budowy. Bo ileż można budować dom. W, nas w tym następnym odcinku będziemy budować i w następnym coś dla widzów z wyzwań, a potem znowu zrobię bez wyzwania odcinek i e, będę następny budować ten most. E, czekajcie.
Hmm. To na pewno tak chciałem. I tu miało być takie wielkie te okno, tylko zastanawiam się, czy zrobić takie wielkie na, na trzy, w sensie czy takie. Czy takie te okienko zrobić, czy takie w pełni. Chyba że takie wysokie je zrobimy, co nie? Czyż nie, bo to też nie, to nie ma sensu. Miał tutaj szkło. Czekajcie, czy to ma sens? To ma inny sens. Ja jednak to zniszczę. Tak. To też zniszczę. To niestety spadło. Proszę. I tu zrobię tak. I tak. I teraz zrobię tak, tak. I będzie taki fajny, wysoki. Takie ładne, wysokie okno będzie. Chciałem tam zrobić takie zadaszenie. Mm. Na pewno zrobię. Czekajcie. No myślę, że sobie już na razie mogę wszystko rozkraftować, bo i tak teraz już tych pniaków zużywał nie będę. Komin się zrobi z kamienia. Tak więc ja sobie z tego skrawcę schodki. Dziękuję. Będzie jedenaście schodków. Nie, czterdzieści cztery. Znaczy jedenaście razy cztery, no. Hułaczek zaś taki słaby z matmy nie jest. Nie, nie, nie. A wręcz przeciwnie. No, znaczy no, z tym wręcz przeciwnie to takie nietrafne było. Czekajcie, tu zrobię sobie takie okienko na trzy. Nie, nie, nie. Ja mam lepszy pomysł, bo takie okno jest mało wydajne. Czekajcie. I zrobię takie okno, bo takie na trzy to jest mało wydajne i nic i tak nie widać. Dziękuję. Nie, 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 nie. Tutaj będą dachówki. A ja idę tymczasem, robię cięcie i idę po więcej szkła. Dobra, witajcie już po przerwie, ja już sobie przyniosłem to, co trzeba, czyli więcej szkła, szkła. Mm.
W zasadzie już więcej tego szkła potrzebować nie będzie. Nie będziemy, nie będę. No, w sumie na podobne wychodzi. Już nie, na podobne to może nie. Ej, czekajcie, bo ja sobie będę tu musiał jakoś tak fundamenty załatwić. No bo przydałoby się mieć... Ale nie, bo wtedy strych to taki do dupy będzie troszkę. To nie, to taki nie, to niezbyt. Ja sobie ten dom później upiększę. Tak będzie. Tak. Kurczę. Dobra, to później się zniszczy. Czy to wystaje? Tak. Tak to powinno wyglądać. No jejku, no. Przynajmniej sobie to zniszczę. Muszę sobie tutaj zawsze jakiś taki, takie miejsce zostawić, w którędy będę mógł tu wchodzić w ogóle. Proszę, niech to... Nie, nie przyleci do mnie. Niestety. Czekajcie, tak? Nie wiem, czy to tak ładnie będzie wyglądać, ale... Miało być to tak podobnie, ale inaczej jednak. No spadnę stąd, bo to nie chroni przed półblokami chyba. Musiałbym wejść tu. Dopiero teraz mogę się poczuć jako tako bezpiecznie. Kurczę, to jednak chyba nie będzie ostatni odcinek. To ja już sobie to bez was zrobię, bo to... No ileż można oglądać, jak Huhaczek stawia blok za blokiem i się przechwala. No więc myślę, że dokończymy sobie kiedy indziej.
A nie, jednak chroni przed półblokiem też. Ale z pół bloka kiedyś mi się zdarzyło spaść. Czyli co, ja sobie cięcie zrobię i to trochę tak podciągnę, a już później będziecie te etapy końcowe oglądać. Dobra, słuchajcie, ja już sobie tam dużo tego zbudowałem. Ale i tak muszę całe te drewno chyba rozkraftować, bo i tak mi tego nie starczy. Dobra, dawaj to wszystko na przerobimy. No tak z trzydzieści sześć tych schodków myślę, że to już powinno nam wystarczyć. Szyby mi nie szkoda, więc szybami się wspinam. Nawet ten dom wygląda ładniej niż myślałem, że będzie wyglądać. Myślę, że będziecie widzowie zadowoleni. Możecie też napisać, jak oceniacie ten dom, bo mi się bardzo podoba osobiście. I w ogóle piękne, malownicze tereny tutaj są. Jedno, myślałem, że z tymi górami to to nie będzie najlepszy pomysł, ale jednak jest to super pomysł, bo jednak tutaj się nieźle można osiedlić i mamy tutaj bardzo, bardzo, ale to bardzo ładne mieszkanie, znaczy mieszkanie, dom, który jest jeszcze nie gotowy, ale w dzisiejszym odcinku już będzie gotowy. Już go ujrzycie jako gotowy. Tak więc bez obaw. Kurczę. Czekaj ta, czekaj ta. Tak. Tak, tak, ja już wiem, jak to załatwię, bo już to przemyślałem wszystko. O, akurat nam starczyło. Widzicie, chłopaczek ma oko. Wiecie co, to szczerze? Kurczę, może nam tego nie starczyć. Idę pod ten craft, tylko że to nas zaboli ten upadek na pewno. Znaczy to mnie nie zabolało, tylko mojego skina w Minecrafcie, no bo wiecie, no wciąż. Wiecie, dobra, chłopaczek, przestań się mądrzyć tutaj głupoty wyprawiać, nieśmiesznie, nieśmieszny jesteś. Co ja to miałem zrobić? Pół płytki. Dziękuję.
Ej, ej, nieźle, kozacko, co nie? Akurat to przewidziałem, że będą nam te dwa bloki potrzebne. Ale półpłytek nam chyba i tak jeszcze braknie, więc... Ja pierdolę, głupi chuchaczku. Coś się tu dopierdolił, to ja nie wiem. Chuchaczek ma nierówno pod sufitem. Kurczę, nie starczy nam tego. Nie, nie starczy nam. To jest pewne. Jakby mieć tak o jeden więcej. Czekajcie, ja sobie to zniszczę. No właśnie, z dirtu se to zrobię. Mamy zaraz więcej tego. No właśnie, i budowę domu można uznać za zakończoną. Czy to wygląda tak, jak chciałem, to wam nie powiem. Komin. Jakiś taki komin będziemy tutaj mieli. Taki na odwal oczywiście. A ja tutaj sobie półpłytkę postawię. Przecież nie, to, to głupi pomysł z tą półpłytką, nie. To trudno, będziemy tutaj taki komin mieli. Tak. Dobra. Tak więc chyba już domek będzie nasz zakończony. Kurczę, jak teraz zejść z tego dachu? Myślę, że najmniej bolesny upadek to będzie skoczyć na ten płotek, ale jak zwykle chuchaczek to jakiś idiota i mi się nie udało. Tak więc ja sobie jeszcze tam postawię pochodnie i będę się z wami żegnać i mówię wyzwanie, e, pytanie. Znaczy pytanie brzmi, e, pytanie jest tym razem nie z Minecrafta, tylko z tego Need for Speed Most Wanted. I pytanie brzmi, e, jaki kolor e, miała, miał Koenigsegg Agera R, którym grałem, nie wiem w którym odcinku, ale jaki miał kolor, tym, którym grałem na wyścigu, który, którego nie kupowałem. Jaki miał kolor. To ten, który oglądał, powinien wiedzieć, a ja się będę już z wami żegnać. Trzymajcie się i cześć.